Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Prawy overhand. Dobrze, nisko biodra, nisko biodra, nisko biodra. Nisko biodra, tak. Dobrze, dobrze, nisko biodra. Biodra nisko. Męcz go, męcz go, nisko biodra. Dobrze, dobrze, dobrze. Zapinasz. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Obróć go, obróć go.
Uważaj na gilotynę! Głowa do góry! Łap za nadgarstek, ściągaj tą rękę!
Prawy łokieć do siebie, prawy łokieć do siebie.
Opa! Super! Kontra, ciężkie biodra, Dominik.
Od siatki wymostuj.
Uważaj, będzie
Rękę rozpinaj.
presja barem.
Sweepa ma.
Presja barem, Dominik. Przyciskaj. Niewygodny.
Lewa noga pod biodro, pod udo. Lewa stopa pod udo.
Głowa ci też.
Odsuń się trochę.
Uważaj, mostuje. Będzie odbijał się od siatki. Dominik, uderz.
Tak jest! Dobrze!
Dajesz po siatce.
Uważaj na trójkąt. Tak, zaznaczaj uderzenia, tak! Bij! Uderz! Uderz, jeszcze raz ta prawa ręka bije. Uważaj na trójkąt, uważaj na balachę. Centralnie głowa do głowy na niego. Dobrze! Wiata! Uważaj! Tak!
Opa, super! Nie podpalaj.
Prawy bezpośredni.
Spróbuj też kopnąć.
Drugi! Tak jest!
Lewy prosty, prawo łuk.
Tak, to bardzo ładnie. Lewa ręka. Dystansuj ładnie.
Ściskaj do siatki.
Tak, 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 obróć go, obróć go.
Bij w i odepnij od siatki.
Popraw głowę.
Bij, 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 bij. Kimura. Stań po siatce do góry. On nic nie robi. Tak jest, jeszcze raz. Tak jest, bij, bij. Tak, jeszcze, zaznacz. Tak jest, jeszcze. Tak jest. Jeszcze raz. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Nie ma kończenia, bij, bij. Bij. Bij.
Uwaga, uwaga.
20 sekund. 15 sekund.
15 sekund zostało.
Mocne ciosy. Mocne ciosy, tak, mocne ciosy.
Sobie tak widok troszeczkę szerzej, nie musisz sobie zoomować.
Zapraszam panowie.
A to sprowadzenie. Ale bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie.